Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
Także czasami bywa zielono, ale tak też wyglądają dubajskie trawniki.
Co? Alkuskie.
Alkuskie. Czemu alkuskie?
To jest Alkus, kurde, to jest człowieku. Industrial, kurde.
Okej.
Najstarszy industrial w Dubaju.
Okej, czyli to jest najstarsza strefa przemysłowa w Dubaju. Dlatego też trawniki tak wyglądają.
Nie ma.
Szejkowie na supermarkecie. Tak to właśnie jest.
W państwie totalitarnym.
W państwie totalitarnym, tu Marcin podpowiada, jak już słyszeliście. O, Marcin ma bardzo dużą, bardzo ciekawą wiedzę odnośnie Emiratów, Dubaju, Arabii Saudyjskiej. Może się z nami troszkę podzieli. No, opowieści o Arabii są dosyć ciekawe i wczoraj aż mnie nastraszył, bo <laughs> no jak opowiadał, co tam się dzieje na drogach, to powiem szczerze, że nie wiem, czy będę chciał za kółko w ogóle wsiadać, bo jest niebezpiecznie. No ale zobaczymy.
Wesoło jest.
W każdym razie tutaj, o, jeszcze Marcin mówi, że bez samochodu w Arabii się ciężko coś zrobić, ale Uber istnieje, jest niesamowicie drogi. No i też oszukują z tego, co mówiłeś.
Cały czas.
Także nie jest łatwo, no tak jak wiecie, no Arabia teoretycznie bogaty kraj, ale to nie znaczy, że obywatele są tak właśnie bogaci.
Ale nie ludzie.
No tutaj w Emiratach, no jednak
No tu piwko sprzedają, zobacz. <laughs>
tak, tutaj może pokażę wam następnym razem. W każdym razie
Palą chłopaki przy murze, jak u nas w Polsce.
Afrykanie tak, sprzedają tutaj piwo. Już chyba poruszałem ten temat zresztą, a tutaj właśnie Afrykanów, no obecnie mają wszystkie chyba kraje Afryki zakaz, 30 krajów z Afryki ma zakaz wjazdu do Emiratów, do Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
30 krajów.
No przyczyny są różne, no ale jednak
Nie potrafię się zasymilować. O.
o, no i generują też problemy, nie? Też nie ma tutaj
Tak.
No mowy. Tutaj jeszcze wczoraj taka fajna historia, bo opowiadałeś mi, że właśnie w Arabii Saudyjskiej czasami z innych krajów pochodzą policjanci.
Tak.
No i Arabowie potrafią wysiąść z samochodu i uderzyć policjanta, także no, są dosyć w swoim kraju bezczelni, agresywni.
Dać mu w pysk.
No, ale przekonamy się, może mnie nikt w pysk nie strzeli.
Super.
Także my już dojeżdżamy do lotniska. Terminal numer 1, tak?
Tak. Stary terminal.
Stary terminal. Ogólnie są dwa lotniska w Dubaju, jak się okazało, bo jedno zostało wybudowane jakiś czas temu na czas Expo, prawda?
Tak jest.
Także jak widzicie, zbieram informacje na bieżąco. A my zaraz będziemy na lotnisku. 2 godzinki lotu i będziemy w Arabii Saudyjskiej.
Jeszcze małe piwko.
I jeszcze małe ostatnie piwko, bo
Nie ma.
mimo że jakiś tam alkohol bardzo drogi w Arabii Saudyjskiej jest dostępny, to niestety no piwa brak. Dlatego tutaj niektórzy ubolewają nad tym faktem.
Niestety.
No tutaj tak rozmawiamy właśnie. Marcin mi tutaj wcześniej już mówił, że wszystkie te drzewka, kwiatki przy drodze są pielęgnowane, podlewane. No i też te zarobki, tutaj jest, wiecie, dużo pracowników z Pakistanu, z Indii, no z jakichś tych innych biedniejszych krajów, takie nawet zarobki mają 700-800 dirhamów. Jeszcze raz przypominam, razy złoty 29. Także myślę, że warto płacić pracownikom, żeby tutaj wszystko ładnie wyglądało. No zresztą wiecie, no to jest Dubaj, no to nie ma co tutaj gadać. No pieniądze są, pieniądze mają, a my już chyba dojeżdżamy do terminalu.
Tak jest. Jakiś remont zrobił, czego?
Jak widzicie, potężne lotnisko.
Powiem wam, że trochę się zagubiłem <laughs> z Marcinem, <coughs> ale chyba też wszedł do pociągu. Mam nadzieję, że jadę w dobrym kierunku. W każdym razie na bilecie mam strefa druga. Chyba dobrze jadę. Zobaczymy, gdzie dojadę. No ale powiem wam, że to lotnisko jest przepotężne. Tak, idziemy. Także znalazłem Marcina. Marcin powiedział, że trochę mi stracha chciał zrobić i dlatego wsiadł do pociągu wcześniej, bo ja oczywiście filmowałem. Ale spoko, spoko. No powiem wam, że tutaj teraz pierwszy raz lecę z lotniska w Dubaju, akurat to jest tego terminalu. No to jest bogato, bogato, ciekawie. Dużo fajnych sklepów. O, tutaj jeszcze mamy laptopy. Zajdę na chwilę, zobaczę, co wjechaliśmy na pięterko, nie wiem, które w sumie, bo tutaj tych pięter jest kilka. W każdym razie Marcin powiedział, moje ulubione miejsce, Draft House. Co już też dla Bartka na pewno. Tak jak mówiłem wcześniej, nie ma w Arabii Saudyjskiej piwa. O, fajna przyczepa. Nie ma w Arabii Saudyjskiej piwa, dlatego ostatnie piwo będziemy pić tutaj. No, bardzo ciekawy bar. Fajne tutaj są wstawki różne. Jakieś baseballowe klimaty. O, Wilson. Znacie ten... No. Zapomniałem. No ten, co na bezludnej wyspie był. Co miał za przyjaciela właśnie tą piłkę. Chyba dobrze kojarzę. No, ogólnie taki bar sportowy. Wszędzie telewizory. Myślę, że jak na czekanie na samolot, takie miejsce bardzo fajne. Tu jeszcze zejdziemy, zobaczymy koszulki baseballowe. Mamy też cennik, czapeczki. Teraz zobaczymy, ile czapeczka, ale coś kurczę nie widzę, nieważne, ale takie dosyć fajne. Kije baseballowe. A tak się prezentuje jeszcze bar z tej strony.
Czy piwo na lotnisku w Dubaju jest drogie? Fakty i mity.
To są fakty.
A więc my pijemy, jak to się poprawnie wymawia?
Brewdog.
Brewdog. Polecam zobaczyć historię. Sam powiem wam szczerze, że się tam nie rozczytywałem, ale mogę wam zdradzić, że jest to inspiracja dla Marcina i też tak zdradzę taki rąbek tajemnicy, że gdzieś będziemy w tym kierunku podążać. Powiem wam, że to piwo jest bardzo smaczne. Jeśli ktoś z was próbował kiedyś, to wie, o czym mówię. Jeśli nie, to polecam spróbować. Ma taki delikatny posmak, jakby goryczka grapefruit.
Goryczka, grapefruit, craft. Craft beer.
I to jest piwo oczywiście kraftowe. No i teraz ile takie piwko kosztuje? To wyobraźcie sobie, że wypiliśmy 4 piwa i kosztowało to 232 dirhamy razy złoty 29. Także 4 piwa kosztowały dosyć dużo pieniążków, jakby nie było. Ale było warto, na pewno. Polecam. Szejkowie już tam wsiadają. Zaraz przyjdzie
Wycieczka do Riadu.
też pora na nas.
Hi bro, you rich?
My lecimy oczywiście, lecimy do Riadu, czyli
What?
stolicy Arabii Saudyjskiej.
A, okej, safety jacket, okay.
Jeszcze mamy ile do wylotu? 30 minut. O, tutaj o.
Idziemy.
Dla mnie to jest zawsze nowość. Takie ubranka. Taka ciekawostka, pokażę wam izraelski samolot
Koło saudyjskich linii.
koło saudyjskich linii. Marcin mówi, że kiedyś się nie lubili, a teraz już Izrael trzyma się razem. Tutaj nas będzie chyba tym pojazdem wyciągał. O, ciekawy pojazd. Niskopodwoziowy na pewno.
الملاحين. كما نود أن نعلمكم بأن التدخين على متن الطائرة ممنوع منعا باتا، كما أن جميع دورات المياه مجهزة بأجهزة الكشف عن الدخان، يرجى عدم العبث بها. إن التدخين على الطائرة أو العبث بأجهزة الكشف عن الدخان ممنوع نهائيا حسب.
Dobra, wylądowaliśmy w Rijadzie na lotnisku i lecimy dalej. Powiem wam, że jeszcze inaczej niż w Dubaju. A akurat teraz kupuję kawę. Tutaj jest takie, o, terminal przylotów, ludzie oczekują, ale tutaj tak kulturowo już te ubrania też inne. No jest zupełnie inaczej. Kafejka jak wszędzie. Marcin poszedł doładować telefony, ja przyszedłem po kawkę. Słodycze jak to na lotniskach. No ale powiem wam szczerze, przy lądowaniu, kurczę, naprawdę pustynia, ogrodzenia usypane z piachu. No, z samolotu robiło to wrażenie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze, <laughs> no już jak już wyjdziemy z lotniska, ale jest ciekawie, jest ciekawie. No, także ja już piję kawkę. No i ogólnie co mogę wam powiedzieć, to no, robi to wszystko wrażenie. Nigdy w Arabii Saudyjskiej nie byłem, tak samo jak wcześniej w Emiratach Arabskich. My się udajemy chyba najpierw do domu, później do warehouse'u, bo tu jest tak no można powiedzieć druga część biznesu House of Crafters. Tutaj jest ten biznes może dzielony, ale zajmuje się mniej więcej tym samym. Aczkolwiek elementy, które przywieźliśmy do standu, przyjechały właśnie tą ciężarówką, którą ładowaliśmy w sobotę. Dzisiaj mamy już piątek. No a tak wygląda część lotniska w Rijadzie.